Jaki jest Twój ulubiony styl w architekturze? Wiele osób na tak postawione pytanie bez żadnego wahania odpowiada, że gotyk. I trudno się temu dziwić. To właśnie w stylu gotyckim powstały jedne z najbardziej widowiskowych, spektakularnych, najwspanialszych budowli, jakie kiedykolwiek wzniesiono w Europie. Teraz jesteśmy w Wenecji, mieście jak żadne inne. Ale niewiele osób wie, że i gotyk tutaj jest jak żaden inny. Dzisiaj pokażę Wam trzy weneckie, gotyckie perełeczki. Zostańcie z nami. Co tak ciekawego jest w weneckim gotyku, zapytacie? Zaraz te różne ciekawostki Wam pokażę, ale jest jeszcze jedna rzecz, bo moim zdaniem w weneckim gotyku ciekawe jest też to, że najwspanialsze przykłady weneckiej architektury gotyckiej to niekoniecznie są wielkie budowle publiczne. Tak jak zwykle, kiedy zwiedzamy jakieś europejskie, północnoeuropejskie miasta, no to będzie katedra, będzie ratusz. Tu też owszem, są wspaniałe gotyckie przykłady kościołów, jak Frari albo San Zanipolo, jest wspaniały Pałac Dożów, owszem, także gotycki, ale moim zdaniem te budynki, w których wenecki gotyk mógł najpełniej zabłysnąć, mógł pokazać wszystkie swoje niesamowite możliwości, to wcale właśnie nie są te wielkie budowle publiczne, ale prywatne pałace. Prywatne pałace możnych rodów weneckich sprzed pięciuset do sześciuset lat. Co to jest gotyk? Gotyk to jest konstrukcja szkieletowa, czyli chodzi nam o to, aby budynek był jak najmniej masywny, aby jak najwięcej było otwarć, przeszkleń, loggi, okien, a najmniej tej masy muru. I można powiedzieć, że to najwspanialej się udało właśnie w fasadach gotyckich pałaców. I właśnie w fasadach, bo Wenecja już w średniowieczu była zabudowana niezwykle gęsto. Także ci najbogatsi patrycjusze, najmożniejsze rody musiały no, budować swoje budynki w tej bardzo gęstej siatce uliczek i kanałów. Bardzo często było tak, że tylko jedna elewacja, tylko jedna ściana mogła być oglądana z jakiejś perspektywy, w której można by było docenić jej kunszt. I to właśnie w tych takich płaskich ścianach, można powiedzieć płaskich kartkach, architekci weneccy piętnastego, czternastego, trzynastego wieku mogli dać upust swojej fantazji i swojej kreatywności. I zastanówmy się, wyobraźmy sobie, że jesteśmy teraz takim architektem właśnie sprzed sześciuset lat, któremu możny ród, na przykład Contarinich albo Pisanich, każe zaprojektować swój pałac i zwraca uwagę, że no najważniejszą rzeczą w tym pałacu, tą jedyną, która będzie widoczna z zewnątrz i będzie mogła stanowić wizytówkę i tego pałacu, i tej rodziny, jest właśnie fasada od strony kanału. Masz czystą kartkę. Projektuj. Co możemy zrobić z taką płaską ścianą? No możemy ją jakoś ozdobić. Możemy zrobić na niej jakiś ornament, możemy użyć na przykład białego kamienia i czerwonej cegły, tak żeby ona była ozdobna. I owszem, to architekci weneccy robili. Ale można zrobić jeszcze jedną rzecz. Taką płaską kartkę można powycinać.
I można powiedzieć, że tu jest właśnie ten punkt, w który poszedł cały impet, cały geniusz weneckiej architektury rezydencjonalnej, weneckich pałaców późnego średniowiecza, doby gotyku weneckiego. W to, żeby ta fasada, ta frontowa ściana każdego pałacu była jak najmniej ścianą, a jak najwięcej otworem. Żeby tak ją powycinać, aby wydawało się, że to nie jest masywny mur, ale jakaś koronkowa robota. I tak właśnie wygląda elewacja naszej pierwszej perełeczki, naszego pierwszego bohatera, Pałacu Ariani. I oto jest Palazzo Ariani z czternastego wieku. My go teraz oglądamy pod takim ostrym kątem, ponieważ kanał, przy którym on stoi, jest dość wąski, ale zaraz zobaczycie go w dużo korzystniejszym ujęciu. I teraz zwróćcie uwagę na to, co dzieje się szczególnie na drugim piętrze. Można powiedzieć, że fasada tego pałacu jest podzielona na dwie strefy. Po jednej stronie, po prawej stronie mamy pełny mur z wyciętymi otworami. Po lewej stronie ten mur prawie zupełnie ustępuje miejsca ogromnej loggi, ogromnemu przeźroczu. Na drugim piętrze to przeźrocze ma sześć otworów oddzielonych kolumnami i filarami i wszystkie te sześć otworów jest zwieńczonych łukami i jeżeli obserwujecie nas na Instagramie, to myślę, że z łatwością rozpoznaliście, że są to łuki trójlistne, czyli jest to wyższa szkoła jazdy po łuku. Ale to, co dla nas będzie najciekawsze w tej elewacji, w tym pałacu, to jest to, co dzieje się zaraz nad tymi trójlistnymi łukami. Tam mamy taką niesamowitą, delikatną, koronkową wręcz kamienną strukturę, w której pojawiają się otwory, które nazywają się czteroliśćmi. Takie czteroliście oczywiście znajdziemy w wielu gotyckich budowlach w Wenecji, choćby w Pałacu Dożów, ale tutaj one zostały zastosowane w sposób, który można by nazwać nieeuropejskim. Cała ta struktura przywodzi na myśl raczej jakąś architekturę, w której pojawiają się jakieś arabeski, jakieś takie drobne wzory, architekturę bardziej arabską czy islamską niż architekturę z północnej Europy czy z drugiej strony Alp. I być może to jest sekret, tajemnica wyjątkowości weneckiego gotyku, że on jest zainspirowany nie tylko gotycką architekturą europejską, francuską, niemiecką, ale także, że bardzo dużo architektury weneckiej jest zainspirowane z, ze wschodu, z kontaktów, które Wenecja miała ze światem arabskim, z Imperium Bizantyjskim. W tej fasadzie pojawia się to, co stanowi kwintesencję, moim zdaniem, właśnie tych gotyckich fasad pałaców najbogatszych Wenecjan z czternastego piętnastego wieku. Ta ażurowość, ta delikatność.
My widzimy, że to jest gotycki detal, kamienny maswerk, a jednak wydaje się, że on jest zbyt delikatny, by przenieść swój własny ciężar. A przecież jeszcze nad nim jest jakiś element murowany i tam przecież na tym spoczywa także ciężar dachu. Na tym polega kunszt średniowiecznych kamieniarzy, budowniczych, architektów, którzy tutaj w Wenecji tworzyli te arcydzieła, że potrafili opracować kamień w taki sposób, że my nie wierzymy w to, że to jest zimny i twardy marmur albo wapień. Wydaje nam się, że to musi być coś lżejszego, delikatniejszego, właśnie jak koronka, która pląsa po falach, a nie mur, który ma swój ten ciężar i swój chłód. Zobaczmy kolejny przykład weneckiego gotyku i zobaczmy, jak tam, w tej ścianie, która teoretycznie zamyka budynek, jak mało jest ściany. Do naszego kolejnego bohatera płyniemy wielkim kanałem, główną arterią komunikacyjną Wenecji. Stoją przy niej najpiękniejsze, najbogatsze pałace, także te gotyckie, na czele ze słynnym Ca' d'Oro, Złotym Domem. Ale my zatrzymamy się przy innej perełce, Palazzo Pisani Moretta. Trochę nam się tutaj będzie <laughs> bujać, ponieważ stoimy na takim pływającym pomoście dla taksówek. Tutaj podpływają taksówki wodne i goście hotelowi wchodzą do hotelu, który jest poza kadrem już. No teraz ten hotel jest nieczynny w związku z sytuacją pandemiczną, ale dzięki temu możemy tutaj stać, a stąd rozpościera się wspaniały widok na Palazzo Pisani Moretta. Skąpany w słońcu stoi tam po drugiej stronie Wielkiego Kanału. Można powiedzieć, że to jest klasyczny, wręcz kanoniczny przykład bogatego pałacu możnej weneckiej rodziny doby gotyku. Co jest pierwszą rzeczą, na którą zwracamy uwagę, kiedy patrzymy na jego fasadę? No moim zdaniem ta wspaniała, ażurowa struktura w samym centrum tej elewacji. Tam na pierwszym i na drugim piętrze w ogóle nie ma ściany, w ogóle nie ma muru, ale jest właśnie ażur, taka koronkowa struktura z kolumn, łuków i maswerków. Szczególnie te maswerki na pierwszym piętrze mogą zwracać naszą uwagę i mogą nam się z czymś kojarzyć, ponieważ to jest, można powiedzieć, najbardziej klasyczny sposób rozwiązania tego tematu właśnie takiej ażurowej loggi, który jest zainspirowany tym, jak wygląda loggia pierwszego piętra Pałacu Dożów. Niezliczeni weneccy patrycjusze starali się we, w swoich pałacach właśnie nawiązywać do tego, jak wygląda najważniejszy pałac w mieście, siedziba władzy, czyli właśnie Pałac Dożów. I to jest takie klasyczne rozwiązanie. Mamy dwie kolumny, na których stoi łuk w ośli grzbiet, który tak płynnie przechodzi w taki okrągły element, w którym jest czteroliść. Można powiedzieć, że taki pojedynczy moduł i tutaj na tym pierwszym piętrze i właśnie na pierwszym piętrze Pałacu Dożów to jest kolumna, na której jest jak, niczym taki lizak właśnie ten maswerk z czteroliściem.
Jeżeli uczestniczyliście w naszym seminarium internetowym Gotyk we Francji – Światło, przestrzeń, zachwyt, to myślę, że możecie zauważyć tutaj elementy takie klasyczne właśnie struktury gotyckiej. Właśnie tego, że gotyk to jest przede wszystkim konstrukcja szkieletowa, ale potraktowane zupełnie inaczej niż ma to miejsce w gotyku francuskim. Tutaj właśnie ten ażur, ta koronkowa struktura, ta struktura szkieletowa, konstrukcja szkieletowa właśnie znajduje swój najlepszy, najpełniejszy wyraz w tych ażurowych parawanach, które pojawiają się na fasadach pałaców. Nie tylko tutaj, na niezliczonych fasadach pałaców weneckich doby gotyku właśnie będziemy mieli taką ażurową strukturę, najczęściej właśnie w środku budynku, na środku elewacji tej głównej frontowej, na środku fasady. Inna rzecz, która właśnie jest tutaj niby taka, jak w gotyku po drugiej stronie Alp, ale potraktowana zupełnie inaczej, to są właśnie maswerki. Bo zwykle, kiedy myślimy o maswerku, kiedy patrzymy na gotycki kościół albo pałac w Polsce, albo w Niemczech, albo we Francji, to myślimy o tym jako pewnym elemencie, który znajduje się w zwieńczeniu okna i jego strukturalna siła, to ile on ciężaru może przenieść, jest właściwie zaniedbywalne, bo do przeniesienia ciężaru muru służy sam ten ostry łuk okna, a maswerki stabilizują tylko witraże. Tutaj w Wenecji jest zupełnie inaczej. Maswerk, można powiedzieć, staje się pełnoprawną częścią, no trudno powiedzieć muru, trudno powiedzieć ściany, staje się częścią elewacji i właśnie taką koronkową strukturą, takim ażurem, takim woalem, który oddziela wnętrze od zewnętrza pałacu. To, co tutaj jest charakterystyczne, to także to, że można powiedzieć, że kompozycja tej elewacji oparta jest na zasadzie kontrastu. Czyli w środku mamy tę ażurowość, tę przezroczystość, ten brak muru i żeby podkreślić, jak bardzo to jest właśnie perforowane, jak wiele tam jest powycinanych otworów, to po bokach mamy pełen mur i na dole też mamy pełen mur. Czyli mamy taki kontrast płaskiego, pełnego muru z ażurową, taką wgłębną strukturą bardzo rozrzeźbioną. Inny kontrast, jaki tu się pojawia, to kontrast kolorystyczny, bo mamy dużo białych elementów kamiennych z białego kamienia z Istrii i to jest nałożone dla podkreślenia właśnie tego koloru na taki różowo-pomarańczowy tynk. W innych miejscach to może być różowo-pomarańczowa cegła albo też inny kolor kamienia, właśnie taki trochę odcinający się od tego, jak wygląda, jak wyglądają te konstrukcje loggi, jak wyglądają obramienia okien. Dzisiaj, kiedy chodzimy po weneckich uliczkach, kiedy pływamy weneckimi kanałami i przyglądamy się tym niezliczonym gotyckim przeźroczom, które właśnie pojawiają się na elewacjach pałaców, to większość z nich jest przeszklona. Zaraz za tymi koronkowymi strukturami pojawiają się duże okna, po prostu wielkie przeszklenia. Ale w średniowieczu wcale tak nie było. Wiemy, że w większości gotyckich pałaców za tymi ażurowymi kamiennymi elementami nie było nic, po prostu była taka pustka. Pomiędzy tymi wszystkimi kamiennymi elementami mógł swobodnie hulać wiatr.
Widzę, że płynie Vaporetto, czyli wenecki tramwaj wodny. To ja już będę <laughs> zmykał stąd, ponieważ musimy popłynąć do naszego kolejnego, trzeciego bohatera i to będzie maleńka perełeczka. Chodźcie. I nasza trzecia perełeczka to ten maleńki budynek. Łatwo go przeoczyć, bo ma ledwie kilka metrów szerokości. To nawet nie jest palazzo, ale palazzetto, pałacyk Contarini Fasan, ale on jest znany także jako Dom Desdemony. Wiąże się to z miejską legendą, jakoby Desdemona, czyli żona szekspirowskiego Otella, Maura w służbie Wenecji, miała kiedyś w tym domu mieszkać. To jest dość ponura historia. Jeśli znacie szekspirowskiego Otella, to wiecie, że no nie kończy się to dobrze. Otello jest chorobliwie zazdrosny o swoją żonę, podszeptuje mu zły Jago różne historie, jak to ta żona go zdradza i on z tej zazdrości, z tej niepewności tej miłości, no morduje ją, a potem sam popełnia samobójstwo. Czy ta ponura historia znajduje jakieś odzwierciedlenie w tym budynku? Czy możemy zauważyć w nim te straszne rzeczy, które miałyby się w nim dziać? Nie, <laughs> nie, nie specjalnie. To jest właśnie tylko legenda, raczej z żadną Desdemoną ani z żadnym Otellem ten budynek nie był nigdy związany. On powstał w drugiej połowie piętnastego wieku, został ukończony w tysiąc czterysta siedemdziesiątym piątym roku, więc to już jest późny gotyk. W tym czasie w innych miejscach we Włoszech już był pełny renesans, a tutaj jeszcze cały czas trzymały się mocno te wzory weneto-gotyckie, gotyku weneckiego. Przyjrzyjmy się bliżej temu, jak on jest skomponowany. Na dole mamy zupełnie prostą ścianę z trzema prostymi oknami. To, co jest najbardziej interesujące, zaczyna się wyżej. Mamy wielką, szeroką loggię, aczkolwiek ona no, to nie jest bardzo szeroki budynek, więc ma tylko trzy takie duże otwory podzielone kolumnami. Przed nimi jest balkon. To ta loggia, ten otwór zajmuje prawie całą szerokość elewacji. No ale to też nie jest coś, czego byśmy się nie spodziewali, bo widzieliśmy już dzisiaj, że właśnie jedną z charakterystycznych cech weneckiego gotyku jest to, że można powiedzieć, jest mniej murów w ścianach, a więcej otworów, że te elewacje frontowe, te fasady gotyckich pałaców weneckich są właśnie tak przeprute, że jest więcej dziury, <laughs> a mniej muru. Wyżej, ponad tą loggią, mamy jeszcze dwa kolejne wysokie, smukłe okna zamknięte gotyckimi łukami w ości grzbiet, także poprzedzone balkonami.
I to, co dla nas w tym budynku jest najciekawsze, co zaraz przykuje naszą uwagę, dzieje się właśnie na balustradach balkonów. I na pierwszym piętrze przed tą loggią, i na drugim piętrze przed tymi balkonami. Co tam się wydarza? Tam mamy istne szaleństwo ornamentalne. Tam są ornamenty, które nazywamy rybi pęcherz, które właśnie przypominają takie jakieś organy ryb. Składają się z samych krzywych linii, przenikających jedna z drugą, tutaj ułożone w takie wiry, jakieś takie świdry, które niczym taka hipnotyzująca spirala wciągają nas i każą nam na siebie patrzeć. I te wiry, te, te właśnie niezwykłe jakieś zakręcone, krzywe, krzywoliniowe formy powtarzają się i na pierwszym, i na drugim piętrze i są skontrastowane z tym, co dzieje się po bokach fasady. W tych poprzednich budynkach zauważyliśmy, że właśnie kontrast jest czymś, co architekci weneccy bardzo lubili wykorzystywać. Właśnie kontrast pełnego muru i otworów, kontrast jasnego kamienia i czerwonej cegły. I tutaj też to mamy, bo mamy właśnie te bardzo takie surowe, zimne, geometryczne ramy składające się z samych takich prostokątnych kamieni po bokach, a w środku ten wybuch finezji, wybuch fantazji, kreatywności, te wiry, które nie pozostawiają nas obojętnymi. No, rozdzwoniło się, więc chwilę poczekamy. Popatrzmy sobie na ten wspaniały wenecki gotyk. Niektórzy mówią, że ten pałacyk Contarini Fasan jest jednym z najlepszych w Wenecji przykładów gotyku płomienistego. Ale co to jest ten gotyk płomienisty? Czym się różni od promienistego? O tym wszystkim mówię w naszym seminarium Gotyk we Francji – Światło, przestrzeń, zachwyt. Przyglądamy się narodzinom gotyku, historii gotyku francuskiego i to są wszystko rzeczy, które przydadzą się nie tylko, kiedy będziemy zwiedzali najwspanialsze francuskie katedry gotyckie, ale ponieważ gotyk narodził się we Francji i rozlał na całą Europę, także na Wenecję, to także zwiedzając dowolne inne miejsce, gdzie są gotyckie budowle, to ta wiedza z tego seminarium internetowego Wam się przyda. Do końca marca jest promocja na to seminarium oraz na najnowsze seminarium Wstęp do architektury. Można mieć gotyk we Francji za czterdzieści dziewięć złotych i dołączyć do wstępu do architektury za pięćdziesiąt dziewięć. Linki w opisie. Zapraszam Was serdecznie do strefy konesera na stronie kursy kropka good idea kropka archi. A tymczasem dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby zobaczyć nasz vlog z pandemicznej Wenecji i tutaj, aby subskrybować ten kanał. Dziękuję, do zobaczenia.